Po latach przerwy zależało nam, aby nie tylko dorównać poprzednim edycjom, ale koniecznie podnieść poziom wydarzenia, którego twórcami jest nasza firma Wagner-Service.
Frekwencja po tak długiej przerwie pokazuje, że to wydarzenie było potrzebne dla całej branży.
Na każdym sympozjum jest coraz więcej dostawców, jest coraz więcej klientów.
Co prawda to jestem pierwszy raz jako uczestnik, ale nasza firma uczestniczy w tych sympozjach od samego początku.
Jest to impreza, która odbywa się od ponad 18 lat, którą tworzymy dla naszych współpracowników, dla firm z branży.
Tegoroczna edycja skupiła 530 uczestników, 55 wystawców i 31 prelegentów.
To moja kolejna edycja sympozjum, w której uczestniczę. Frekwencja jak zawsze dopisała, prezentacje były na najwyższym poziomie.
To dla nas bardzo ważne, aby sympozjum lakiernicze szło z duchem czasu.
Najnowsze technologie firmy Wagner związane z kontrolą wydatku ilości farby.
Jest to platforma wymiany wiedzy, doświadczeń.
Przede wszystkim od samego rana bardzo dużo ciekawych prelekcji.
Taka merytoryka, że tak powiem, jak dla mnie się wybija z tego, że to nie są opowieści, są sprawy techniczne omawiane i na takim poziomie bardzo blisko realizacji.
Bardzo polecam na przyszłość, jeżeli chodzi o zdobywanie wiedzy, kontaktów związanych z tematami lakierniczymi.
Dobrze było spotkać w jednym miejscu wszystkich naszych kontrahentów, jak i partnerów biznesowych.
Na stoiskach bardzo dużo wystawców, z którymi można nawiązać bardzo fajne kontakty, można się dowiedzieć ciekawych rzeczy o ich produktach, rozwiązaniach, technologiach.
Za rok zapraszamy. Kolejna impreza odbędzie się prawdopodobnie w tym samym miejscu, w tej samej formule, więc będzie, myślę, że również to ciekawe i dla klientów, i dla dostawców.